Dzisiaj Jezus, prorok, przygotowuje nas do drogi. Nie po raz pierwszy ostrzega nas przed trudnościami, niezrozumieniem, prześladowaniami, które nadejdą i już nadeszły z czasem. Nikt nie był tak prześladowany jak Jezus Chrystus i Jego uczniowie. Sam święty Paweł prześladował nas na śmierć. Ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Dlaczego Bóg pozwala na tak wielkie prześladowania? Tylko On to wie, ale my dostrzegamy w tym wielką miłość, jakże wielką cierpliwość, jakże wielkie miłosierdzie. I w ten sposób Bóg zwycięża świat. My również. Wasza wytrwałość zbawi wasze dusze. Krew męczenników, ziarno chrześcijan. Modlitwa dnia. Dzisiaj skupiamy się na tym krótkim i przejmującym zdaniu naszego Pana, które wbija się w duszę i rani ją, skłaniając nas do refleksji. Dlaczego wytrwałość jest tak ważna? Dlaczego Jezus uzależnia zbawienie od praktykowania tej cnoty? Ponieważ uczeń nie jest większy od mistrza. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. A jeśli Pan był znakiem sprzeciwu, to koniecznie będziemy nim również my, Jego uczniowie. Królestwo Boże zostanie zdobyte przez tych, którzy stosują przemoc, którzy walczą z wrogami duszy, którzy dzielnie toczą tę piękną wojnę pokoju i miłości, jaką jest życie chrześcijańskie. Nie ma róż bez kolców, a droga do nieba nie jest ścieżką bez trudności. Dlatego bez cnoty męstwa nasze dobre intencje okazałyby się bezowocne, a wytrwałość jest częścią męstwa. Konkretnie popycha nas do posiadania wystarczającej siły, aby z radością znosić sprzeczności. Najwyższy stopień wytrwałości przejawia się na krzyżu. Dlatego wytrwałość daje wolność, umożliwiając posiadanie siebie samego poprzez miłość. Obietnica Chrystusa jest niezawodna. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie, a dzieje się tak, ponieważ to przez krzyż nas zbawia. To siła miłości pozwala nam cierpliwie i radośnie przyjmować wolę Bożą, nawet jeśli, jak w przypadku krzyża, w pierwszej chwili jest ona sprzeczna z naszą słabą ludzką wolą. Tylko w pierwszej chwili, ponieważ potem uwalnia się ogromna energia wytrwałości, która prowadzi nas do zrozumienia trudnej nauki krzyża. Dlatego wytrwałość rodzi cierpliwość, która wykracza daleko poza zwykłą rezygnacją. Co więcej, nie ma ona nic wspólnego ze stoickim podejściem. Cierpliwość decydująco przyczynia się do zrozumienia, że krzyż, znacznie bardziej niż bólem, jest zasadniczo miłością. Lepiej niż ktokolwiek inny zrozumiała tę zbawczą prawdę, nasza Matka w niebie pomoże również nam ją zrozumieć. Zostań z Bogiem.